Nowe teledyski bez siana od bociana, nie biorę zaliczki. Za ich prześlę kwit mi, dorabiam wersy clean clean. Czuję się jak szef bez...
Ej, a opowiedzieć wam kawał?
Dawaj.
Jak się nazywa rozmowa wędkarzy?
Nie wiem.
Pogawędka.
Pogawędka, ja. Ty to zawsze jakimś jakąś bombą atomową do...
A ile żyje dżownica złapana przez wędkarza? 2 dni z hakiem.
Ja. Co tu przyjechało?
Tutaj Mason no, nóżkami za mało rusza. Nie mamy podwozia, rozumiesz to?
Minuta i będziecie ich doganiać. Ja puknę.
Nie pukaj, Nie wolno.
oczywiście.
Uspokój się.
Powiedziałem, że żartuję oczywiście.
No.
Jak jest wolny, to niech puka, jaki masz problem. Neguję.
A nawet gdyby był zajęty, to niech puka.
Pan nie siada, da się przesunąć.
Aha!
Tato? Sobie Michelodzi.
Mason, nie powinieneś tego tu mówić?
O, tutaj zwolniliśmy i odbijamy do kwadraciaka. Jesteśmy dolny power, mamy aktualnie brak wizji. Helka, chcę przejąć. A, już widzę kwadraciak. Spokojnie, po prawej kwadraciak, lecimy do Mission Row. Mission po prawej minięte i lecimy dalej, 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 dalej lecimy. Strawberry Avenue, Truskawkowa ulica, czaicie to? Nie wiem, czemu tak się nazywa, ale lecimy dalej. Na wschód, na Pokątną. I odbijamy do szpitala ponownie, do szpitala. Na południe.
Słuchaj, nigdy nie zwierzyłem do żadnej kobiety. I nigdy nie byłem w poważnej relacji. Dlatego zapytam cię wprost, będziesz wyrozumiała? I nauczysz mnie życia? Ja Ej, Macon.
Sama nie byłam.
Wracamy na face. Co?
Też nie byłam.
No właśnie, to może jak nie nauczysz mnie, to nauczymy się razem.
29 lat. Moje pytanie, jak bardzo wielkim nieudacznikiem życiowym jesteś, że w wieku 29 lat nie miałeś żadnej relacji?
Dobra, mogę tego tapa już? 50 zł donate, tap, leci tap.
Przestań. Przepraszam.
Ale jakim nieudacz... No...
Będziemy zbierać szyszki.
Na grzyby jedziemy na grzyby.
Na szyszki.
Z jakiego drzewa jest szyszka?
Z twojego...
Sosny.
A, dobra, nie jest.
Sosny, co nie? No tak, sosny jest, jak jest sosny? Czy to nie jest możliwe, żeby to nie było sosny? Szyszka musi być sosny. Albo ze świerku? Nie wiem, z czego jest szyszka, nie.
Jeżdżę bez kasku.
Ja ci dam bez kasku. E! Jak cię ciulna zaraz do sklepu po kask! Słyszysz?
Nie, nie, proszę, nie, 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 nie pituj, nie pituj.
Słyszysz? Masz jechać po kask.
Nie rób tego. Ja wiem, że chcesz, nie rób tego.
Masz jechać po kask.
Nie rób tego.
Rozumiesz czy nie?
Nie rób tego.
Ja cię zaraz zatrzymam o barierki, nie? Ja ciebie hamuję. Ty se krzywdę zrobisz, nie widzisz tego, kur... Destiny, debilu!
To Destiny czy debilu?
Jedno i drugie, kur...
A wiesz, że ja cię tym spituję?
Ja cię zaraz, kur... spituję, nie? Wpadniesz normalnie na te grapeseed, kur...
Zostawię, zostawię.
Słyszysz? Masz po kask jechać. No ty pizdo, kur...
Nie, nie rób tego, nie rób tego.
Mówiłem, że spadniesz. Ja cię nawet nie do...
Ała! No nie!
Ała.
Boże, maleńki.
No bo zahamowała się, chciałem przyjechać.
No, to się bym nie zmieściła.
Dobra, spokojnie. <laughs> O kurde.
Co ty robisz?
Ała. Ała, nie, nie, nie chcąc, nie, nie chcąc, dobrze będzie, kurde. Na szpital jedziemy, na szpital. Na szpital.
Czarny na mieście, ale nie ma kodu, który kurwa daj przeczytać, którego nie rozwieszy
Pika, pika, nie, nie, nie.
Świetna reklama.
Kiedy kurwa maszyny mleko podają?
W kawie. Chyba.
Ja kurwa, to co to za kawiarnia, co mleko podaje w kawie? Kurwa, śmieci.
To nie jest kawa, tylko frappe.
Kawa musi... A, <laughs> dobra, <laughs> nieważne.
Chyba. Love RP na każdym live. Kurwa, nie love RP.
Nie wypada, nie wypada.
Nie. Ja już ostatnio.
Podałem ciasto, ale pan zdeptał ciasto.
Dobry. Dobry.
Witam, witam. O, ciekawe, że z dupeczką pan siedzi na kawce. Dzień dobry.
Smakuje kawa panu?
Ty jesteś jakiś niedojebany,
A to nie ty, to nie on, to nie Wojtek.
No nie Wojtek.
A kto to jest?
Cipek.
Cipek?
No tak.
Możecie spierdolić dwa debile?
Proszę pani, to jest bardzo chłopak.
Dzień dobry, witam serdecznie. Dzień dobry.
Ja.
Przepraszam, pani występowała może w filmach?
Jaki Wojtek? Nie wiem. Nie występowałem.
To miłej kawki. Oby wam smakowała.
No k***a, nie mogę. Nie wiem, kto to w ogóle.
Dwa jeszcze albo trzy.
Ja też mam spadochrony.
Skąd wy to macie?
Ja miałem.
Od policji.
Z parkura.
Albo
tego drugiego.
A można coś kupić w jakiejś normalnej cenie?
A co?
Bardziej.
No wiadomo.
To ja ci dam, ile chcesz?
Ale na tych rowerach jak się zapierd...
A z kim będziesz skakać?
No z Rudą.
Z Rudą?
Nie no, zapasowy, Ruda bez.
Ruda i tak plecak.
Się plecak, kurwa,
Tak.
Tak, i plecak.
Babę mi wyzywają.
Dam ci potem.
Ja raz skoczyłem bez spadochronu, a czy wypadłem.
No bo nie
Ze spadochronu bez spadochronu skoczyłem.
No bo kurwa zapomniałem go miałem, ale zapomniałem założyć. Ale za drugim razem pamiętałem.
Siara and Tima Airlines i było wyjebane kurwa Melmana, ale brata nie trafił.
No, dwa razy.
Trzy
Dwa.
Trzy.
Dwa.
Dwa razy pod B.
210 na rowerze, kur... 230 na rowerze, nie, nie no.
Miotasz.
Stresuję się.
Czym ty się stresujesz?
Wszystkim.
To znaczy?
No.
Ja cię stresuję?
Trochę. Ej, ale że ty to na streamie robisz, że jestem pełen podziwu. No jakbym nie miał streama, to bym w ogóle tego nie robił. Stresuję się, bo dawno nie byłem z tak piękną kobietą, wiesz?
Nie stresuj się.
No nie mogę.
Przestań się stresować, bo się zaczynam ciebie bać.
No dobra, no dobra, no.
Ja to nałogowo piję.
I maski zdjąć.
Już wychodzimy.
Ale my jedziemy na zdjęcia, spokojnie.
Tak.
No.
Jesteście na terenie publicznym, więc maski w dół.
O kur... Dobra, tego nie było. Masz.
Cześć.
Cześć.
Destiny, jak chcesz, możesz zaprosić swoje koleżanki z tego, z IMS-u, nie? Też na ryby.
O!
Jak mają ochotę.
Nie było dzisiaj żadnej na służbie, oprócz Rudy, a Ruda poszła spać.
No ja od razu powiedziałem, że o, to od razu nie ma żadnej. No wiadomo, oczywiście.
Nie, no dzisiaj była tylko Ruda, a Ruda spać.
Wy się mnie wstydzicie. A tą Rudą jakbym wziął w obroty, kur...
Zostaw Nicole.
No i tam.
Dobra, jest jakiś hymn wędkarzy.
Myślałem, że powiesz, że jakby się wziął za włosy.
Antosia Szprychę.
Cicho.
Hymn wędkarzy?
Tak, ale ci, co nagrywali tą piosenkę, wyglądali jak ciężkie spele ogólnie, nie? Ja
O Jezu.
Pierdolę.
O Jezu.
Ja.
Pasuje.
To!
Bratan?
To jest chyba jakaś zoofilska... To jest chyba jakaś zoofilska wersja hymnu dla wędkarzy.
Sygnalizator, nie na wyczucie.
Ta wędkarze już się czają na innych wędkarzy.
Jakbym to kiedyś gdzieś słyszał, serio.
Nie, to jest ciężkie gówno, no.
No to żeśmy pojechali na rybki. No to pojeździliśmy, kurwa. Chciałem. No ja chciałem, no chciałem poszukać autobusu, no ale nie jest mi dane.
She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, don't mind, but what do you mean? I am the one who would dance.